Materiał stworzyli studenci Politechniki Warszawskiej w ramach programu Niepodległa.
Cześć! My jesteśmy
Ala, Agata, Zosia, Magda, Karolina, Eliza,
Paweł, Tomek, Andrzej, Paweł, Adam, Karol,
Natalia, Julka, Pola.
Paweł.
Enactus Politechnika Warszawska. Na naszej uczelni, czyli Politechnice Warszawskiej, jesteśmy już od czterech lat.
Naszą główną misją jest tworzenie projektów mających na celu pomoc lokalnym społecznościom.
Bardzo dużo się uczymy, ale jeszcze więcej działamy. Co między innymi robimy?
Szkolenia.
Szkolenia. Uczymy się zarządzania zespołem.
Sobą w czasie.
Uczymy się pracy w grupie.
E, prezentacji.
Uczymy się radzenia sobie ze stresem.
Uff. <laughs> Ze stresem bardzo tak. Enactus Spirit.
Tak, Enactus Spirit. Uczymy się wyznaczania sobie celów, które potem realizujemy.
Różnych metod biznesowych, jak dobrze y, przeprowadzić cały projekt.
I też zrobić biznesplan. Ale dobra, to starczy, bo się tutaj rozgadamy. Dzisiaj, ponieważ zajrzeliśmy do archiwów naszej uczelni, znaleźliśmy zdjęcia, które powstały przez te ostatnie sto lat, tyle ile Polska jest niepodległa. W związku z tym postanowiliśmy odtworzyć te zdjęcia i zobaczyć, jak nam wyjdzie taka zabawa. Zapraszamy do oglądania. Pierwsze zdjęcie, którym się zajmiemy, będą to zdjęcia z balu, ponieważ przyjrzeliśmy się, że mniej więcej te schody, które są za osobami na zdjęciach, to są chyba dokładnie te, więc trzy osoby z naszej drużyny ubraliśmy w bardzo wieczorowe, eleganckie stroje. Teraz będziemy to odtwarzać. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Zaczynamy od tego, bo szczerze mówiąc wierzę, że to będzie najłatwiej odtworzyć, a mam naprawdę mega ładnie ubranych ludzi, więc próbujemy, co z tego wyjdzie. Klaśnij najgłośniej jak możesz, synchronizuj mikrofon. Dobra, modelko, modelu. Najpierw odtwarzamy pierwsze zdjęcie, gdzie oni będą stać we dwójkę. Zabawy jest więcej niż się spodziewałem. Więc ogólnie jest fajnie, fotograf już jest gotowy i zaczynamy. Tak? Czy wszyscy są gotowi? Proszę się ustawić.
Już mam Stopa na zewnątrz.
Która stopa?
Moja klęcząca. Nie ta klęcząca, tylko ta, o ta, dokładnie.
O, o, no, no,
Dokładnie.
Jezu, ale mam... Ej, nie możesz mi zrobić chudszej nogi?
Jest piękny
Proszę, chudsza noga. Naprawdę.
Ale myślę, że bez lampy to lepiej wyjdzie.
Bez lampy lepiej?
No bo... Znaczy, W sumie to nie wiem.
Bez lampy, bo... o, A, e... Ale jakby rozjaśnić?
To było jakieś inne światło. Gdzie jest gościu od, od światła w naszej?
Trochę bardziej
Trzymać w sensie, no koło siebie jak najbliżej, żeby jeden cień był.
Nie mam Photoshopa w telefonie.
W Enactusie uczymy się rozwiązywania problemów w sposób niekonwencjonalny.
Ona tak, tak, tak ziu.
A, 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 w sensie coś takiego.
Dobra, ty się patrzysz tu, szczerzysz się, ty się patrzysz tu, też się szczerzysz.
Dobra, robimy zdjęcie. A tutaj reszta Enactusów, którzy czekają na następne zdjęcia, bawią się z naszą flagą.
No. Trzy,
Ustawiamy się. Andrzej po lewej, Michał po prawej.
Co on ma w ręku ten gościu?
Co on ma w ręku?
To jest taka, to jest taka chustka, apaszka taka.
Ja jestem tak trochę z przodu bardziej.
Za nimi. Tak, tak, żeby po prostu... Nie, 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 nie. Za, za tymi, za schodami. Tak, chodzi o to, żeby ten kiosk zasłonić z tyłu. Wyżej.
Profilem uśmiech. Y... Bardzo ładnie. Oj, bosko. Szerszy uśmiech.
Więc tak wyglądają efekty naszej pracy przy zdjęciach z balu. Mamy nadzieję, że może wyszły ładniej niż te sprzed lat. No dobra, nie, żeby nie było. Ale jeżeli przy tym było tyle zabawy, to się boję, co będzie przy kolejnych ujęciach. Przechodzimy dalej. Niestety nie wszystkie miejsca, które znaleźliśmy na zdjęciach, są jeszcze dostępne chyba na Politechnice, albo po prostu nie wiemy, gdzie one są. Więc kolejne ujęcie, czyli ujęcie na ławkach, kręcimy tutaj. Jesteśmy przy sali Senatu, jakby ktoś chciał, że tak powiem, przejść potem tą wycieczkę, którą my sobie odbyliśmy, nagrywając te zdjęcia. Fotograf już tutaj nastawia sprzęt, mamy pierwsze osoby i ponieważ, że tak powiem, czasy się zmieniły, rozważaliśmy zamienienie książki ze zdjęcia e-bookiem, jednak papier nie umiera i mamy go ze sobą. Więc zobaczymy, co wyjdzie z tego ujęcia. To nie jest tak, że jeden fotograf robi zdjęcia, tylko to jest cała współpraca. Tutaj mamy zdjęcie do porównania. Tutaj patrzymy na to, jak to wygląda. Tu są nasi modele.
Ręka. A to tak, tak, trochę włosów na twarz, a nie wszystkie. Idę zapisać coś na plecach, bo Madzia się odwraca.
Będzie napis Enactus na plecach?
No, dobra.
Dobra, okej. Nie no, Karol, może schodami jednak. Dawaj schodami.
Tak, wiesz co, bo jeszcze musiałam...
Nie jak do przyjaciela. <laughs> Dobra, możecie się zaśmiać teraz. Mamy jeszcze kilka kadrów do nagrania, ale teraz czas na naradę zespołu. Ludzie już idą. Nie wzięliśmy pod uwagę... Co tam się właśnie wydarzyło? Nie wzięliśmy pod uwagę...
Julka ma czkawkę.
Julka ma czkawkę i ją trzeba przestraszyć.
I tak.
Nie wzięliśmy pod uwagę jednej rzeczy, czyli zbliżającej się jesieni. To, że niepodległość...
Jesień to już jest, zima się zbliża.
To, że niepodległość odzyskaliśmy w listopadzie, a jest już druga połowa listopada, więc jest trochę bardzo zimno i musimy teraz szybko otworzyć zdjęcie, póki mi tu ludzie nie zamarzną. Więc przechodzimy do działania.
Założę sobie, będzie mi cieplej.
Współpraca jest podstawą w naszej organizacji, co widać na załączonym obrazku.
W lewo, w lewo, nie, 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 nie. To, to,
Zależy, jak patrzysz w lewo, prawo, nie? Dla mnie to jest przód, przód, tył, nie?
My jesteśmy, stanowimy na obecną chwilę funkcję żywych wieszaków, bo oni muszą się pokazać tacy bardziej letni, nie listopadowi, nie tak jak nasza, jak nasza niepodległość, która jest listopadowa. Na tamtych zdjęciach było trochę cieplej. Nie tak jak teraz. Gotowe?
Mamy to, nie?
Tak, mamy to!
Teraz przykręcić tulipan.
To nie głupie.
Bo to jest osłona przeciwdeszczowa, nie przeciwsłoneczna, widzisz, ja cały czas...
Politechnika. Jedno z ostatnich ujęć. Wszyscy opatuleni, żeby nie zamarznąć. Tutaj porównujemy, będziemy teraz tak zadowoleni stani po, stali pod Politechniką?
Co robimy?
I jedna osoba podrzuca czapkę. Damy radę.
To no nie wiem.
Z jednej mamy pokazane, jak to zrobić, z drugiej mamy pokazane, jak to <laughs> zrobić.
A pokaż jeszcze nad tym, jak, jak to wygląda.
A tak to wygląda mniej więcej.
Ale...
Znaczy, w ogóle to może w tamtą stronę, żeby nie byli na centrum Politechniki, tylko kawałek z boku, co?
Ej, jest dobrze. Ej, jest...
Czyli w tamtą stronę trochę.
Tak? Ale wiecie co? Ale ogólnie efekt jest super.
A mo...
Idziemy! Idziemy, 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 idziemy. Stop! Stop! Mamy to? Zaraz się dowiemy.
Zaraz się dowiemy. Te wyglądają fajnie.
Mamy to! Dziękuję! Patrzymy na Adama.
I...
Trzymasz ją jedną ręką.
Na...
Powinieneś jedną trzymać, drugą.
I na jaki, ja czekam na jakiś znak i wtedy maszerujecie, nie?
Tą ręką, którą opuściłeś, trzymaj flagę, a drugą opuść.
Tak?
Tak.
Dobra!
Dobra, jest dobrze.
Jest cool. To wszystko. Dziękujemy. Uuu!
Uuu, możemy iść odmarzać!